Siema, Fraziel jestem. W ostatnim materiale był baner za darmo świąteczny. To w dzisiejszym materiale zrobimy sobie poradnik, jak go zedytować, żeby wyglądał normalnie, ponieważ nie każdy ma nick też składający się z czterech liter i nie każdy chce mieć taką kolorystykę, chociaż świąteczny baner robię specjalnie w takiej kolorystyce, żeby trochę przypominał te święta, więc nie wiem, widzimy się w odcinku. Dobrze, na samym starcie wchodzimy sobie w plik, klikamy nowy bądź utwórz, zwa, nie wiem, co nie zrobicie, będzie dobrze. Ja sobie dam y, otwórz, bo... Bo tak chcę. Już nam się wczytał baner. Y, wygląda on tak, jeszcze raz pokażę. No i jak go teraz edytować. Gdy chcecie tylko nick, no to nic prostego. Y, klikacie sobie na pojedyncze te warstwy, bo one nie są wyrasteryzowane, więc nie będzie żadnego problemu. I klikacie po prostu y, na to, żeby wam się zmieniło i możecie, nie wiem, wpisać sobie Aziel. I patrzcie, jak macie taki za długi nick, po prostu, o kurczę, jak macie taki za długi yy, nick, to po prostu możecie sobie to zwężyć, ten napis i polecieć w górę bardziej. No i tak to będzie wyglądać. Z racji, że ja nie daję sobie nigdy całego nicku na banerze, bo jest to mi zbędne, to po prostu sobie zrobię tak. Na razie sobie wyłączę te światełka, bo one strasznie denerwują i niczego nie widzę. Teraz sobie N A zmieniamy na F A i już to zrobimy. Na razie to może wyglądać jak totalny g***, bo na razie musimy to dostosować dobrze. Dobrze, gdy już to zrobiliśmy, swoją drogą możemy usunąć to, a będzie zdecydowanie łatwiej tekst dopasować. Wtedy sobie robimy coś takiego, że powiększamy sobie ten tekst, żeby był po prostu na całości, jak na banerze, na w początkowej wersji. Yy, nie wiem, jak chcecie, możecie sobie dać to na trawkę, jak nie, to nie. Oczywiście zmieniacie to za pomocą tekstu, no i piszecie, piszecie na klawiaturze. Jeżeli nie macie tej, tego fonta, co tutaj jest użyty, to, to, to jest B, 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 B.
Bebas Neue.
Praktycznie ciągle go teraz używam. Ym, no i jeszcze mm, i teraz ten napis też możecie sobie tak wyrównać. O, dobrze, gdy już to zrobiliśmy, możemy teraz dostosować ten cały napis name, czyli ten biały, co jest tam z tyłu. I wpisujecie sobie ten nick F R A, ok, i dostosowujecie sobie to tak jak, jak chcecie. Fra.
No chyba że wam się nie chce bawić z tym białym tekstem, tak jak mi, to po prostu możecie, znaczy, jak wam się po prostu nie chce bawić tym tekstem, to możecie sobie po prostu wejść zawsze w opcję mieszania i dodać cień. I już wam pokażę, pokazuję, jak go ustawić. Wchodzicie sobie w cień, byle jaki, ja tutaj mam dwa cienie, ponieważ robię miniaturki w swojej pracy na warstwach czterech cieni, zazwyczaj, tak przynajmniej bywa. No i tutaj po prostu dajecie sobie biały cień, a żeby to po prostu było takie. I tutaj odległość macie dwadzieścia procent. Cofnijcie sobie materiał i zapauzujcie sobie na momencie, w którym wam to pokazywałem, bo nie chce mi się tego tak bardzo przelatywać. Wchodzicie sobie w kolejnym, robicie to samo. Zaznaczamy sobie cień, ale tutaj już powinniście mieć ustawienia zapisane. Gdy już to zrobiliśmy, nie pozostaje nam nic innego, jak się cieszyć banerkiem. No i jeszcze światło sobie dodamy, żeby to znowu wyglądało tak pięknie, świątecznie. Zawsze możecie jeszcze sobie scalić cały baner oczywiście, jeżeli chcecie, czyli stal widoczne. I możecie zawsze jeszcze zrobić filtr Camera Raw i możecie sobie dodać tam różne filtry. Między innymi pobawić się kontrastem, pobawić się krzywą, pobawić się ziarnem. Ja nie lubię ziarna, więc nie stosuję. Możecie pobawić się wyostrzeniem. Wyostrzenia też nie lubię, tym bardziej jak pliki mają gorszą jakość niż cztery K. Znaczy, no nie cztery K, no jak plik nie ma sto osiem, tysiąc osiemdziesiąt p, to na pewno nie będę się bawić wyostrzeniem. Eee, prosto, żeby nie był pikselą i tyle. Eee, więc widzimy się, jak się to, jak mi się to załaduje. Eee, dobrze, eee, gdy już nam się to załaduje, wklikamy sobie w podstawowe i zmieniamy sobie kontrast na taki, jaki chcemy. Eee, mi się załóżmy podoba dwadzieścia trzy, może być. Wy sobie zmieniacie, jak to chcecie. Światło sobie powiększę, bo lubię, jak mi się świeci.
Yeah, broken, goated up. Pop my cape and running that up. Make that bag, I'ma give it to my mom. At the end of the day, that's the only one I got. She's rolling up a pint of the codeine. Shawty said she know me, she don't know me. Limousine riding, pulled up in a Corvette, that's a perfect with the dying. She said she love me, but I know the bitch. Rolling up a pint of the codeine. Shawty said she know me, she don't know me. Limousine riding, pulled up in a Corvette, that's a perfect with the dying. She said she love me, but I know the bitch lying. Heavyweight, heavyweight, yeah, big body, Lexus, Bentley, X bitch want me. Heavyweight, heavyweight, yeah, big body, Lexus, Bentley, X bitch want me. How you let a pump boy get this big? I ran it up, bitch, I'm Canadian, I'm good with the sticks. I'm five five, a little boy still a midget to me. It's cause I'm running shit, little bitch, I made it to the big league, yeah. Broken, goated up, pop my cape and running that up. Make that bag, I'ma give it to my mom. At the end of the day, that's the only one I got. She's rolling up a pint of the codeine. Shawty said she know me, she don't know me.